Siema, siema, tu Bogaci Menele. Po naszych ostatnich durnych odcinkach z różnych miejsc na Sycylii przyszedł czas, by popłynąć na przyległą wysepkę. Dzisiaj zerwaliśmy się o szóstej i płyniemy na wyspę. Ale najpierw poranna kawka. Pan sprzedawca swój biznes ciągnie na, do portu, nad wodę. O, doszliśmy do portu. Dobra, bilety kupione. Trzeba było też no, bilety powrotne kupić, pokazać dowód, podać numer telefonu. Zagraniczne nie działają, więc pani musiała nam wydrukować bilety. Normalnie na telefon przesyłają. I tu jest nasz Snuff Aquarius katamaran.
Arrivo all'isola di Favignana e prego di rimanere seduti fino al completamento dello
Dobra, wylądowaliśmy na wyspie. Będziemy rowerów szukać, no. W ogóle inny klimat jest portowy. Jakieś żarcie bierzemy i jedziemy gdzieś wyspę zwiedzać. Na bajkach. Tak, poproszę. Mhm.
Jeszcze raz. O, to dobra. No.
A mówią, że nie robią włosy.
No, no robią. No może z szynką i ananasem nie robią.
Parówką była jeszcze jedna.
Jakaś latarnia morska tu kiedyś była, ale teraz pełna ruina. Jeszcze tu zajrzymy i spadamy. Dobra, trzeba wracać. Przez tą zimną wodę. No bo to tutaj akurat w tym małym tym. Wejdź, wejdź teraz tam, to zobaczysz. Chillaucik. Znalazłem sobie fajny korzeń na półkę, który wygląda jak taki ludek z pisiorkiem. Tylko miał jedną nogę za długą, musiałem tego korzenia tutaj udziabać. I tak jak ludzie pierwotni używali wczesnych narzędzi, tak musiałem to kamieniem zrobić. To wygląda jakieś miniaturowe miejsce kultu. Sarkofag jakiś. A ja dzisiaj jestem Luciano.
Dobra, mamy stopa na placu Trzech Krzyży. Gdzie teraz? W Świętej Anny czy Trójcy Świętej?
Nie wiem. Tam jeszcze możemy podjechać. Tam fajna woda jest i stateczki.
W Zbawiciela. Dobra, to jedziemy. Chyba tam można wleźć. Ale może zostawimy rowery i potem jeszcze połazimy po miasteczku.
Mhm.
Ale teraz fajnie wyglądasz, muszę ci zdjęcie zrobić. Jest cmentarzysko kotwic starych. No i wpadliśmy się zrelaksować, rowerki odstawione.
Rowerki super, polecamy naprawdę.
Rowerki super. Normalnie tak sobie chillujemy tutaj przy, przy placu Panienki Matki. Tak się zastanawiam, czy nie spytać pana, czy by Drupiego puścił Serenoe.
O Ave Maria.
Albo co?
Ave Maria.
Nie aż tak. Nie aż tak.
Ale ten film będzie miał jakiś świętobliwy tytuł.
O, fajny chillujący bar. Teraz sobie jeszcze połazimy trochę tutaj po miasteczku. O, pomnik Lenina. Ignacio Florio, czyli Ignacy <laughs> Roślinny. Pożegnaliśmy się z mieszkaniem, a tam już mewy nasze śmiecie dopadły.
Dzień się budzi. Wakacje się kończą. Tu zaczynaliśmy przygodę i tutaj ją kończymy. Nasza sycylijska przygoda już się kończy, ale ty zostań z nami, wrzucaj suba, bo czekają nas wakacyjne przygody w U K, a za dwa i pół miesiąca lecimy do Wietnamu. Cześć!